Kolekcja Aleksandra Sochaczewskiego liczy ponad sto dwadzieścia obrazów i jest to kolekcja, która znajduje się w zbiorach Muzeum Niepodległości. Kolekcja ma pierwszy obraz i ostatni. Tym pierwszym obrazem jest to pożegnanie Europy, bo my tu wprowadzamy w klimat tego, z czym mamy do czynienia, że mamy do czynienia z zesłaniami z Syberią. A ostatnim obrazem jest Polonia.
Aleksander Sochaczewski karierę malarską w temacie syberyjskim zakończył w roku tysiąc dziewięćset czwartym, uznając, że wszystko, co, co miał powiedzieć, co miał ukazać w swoich dziełach na, na temat zesłań i katorgi, już to uczynił. Ostatnim obrazem jest obraz o wymowie symbolicznej. Obraz znany pod dwoma tytułami, krótkim Polonia oraz długim Apoteoza Polski zakutej w kajdany. I jest to obraz, który przedstawia kobietę zakutą w kajdany, kobietę, która ma symbolizować Polskę, Polskę zniewoloną, Polskę znajdującą się pod zaborami oraz dwa pokolenia Polaków walczących o jej niepodległość.
Widzimy personifikację Polski, czyli kobietę, ale za nią jest Jutrzenka. A to troszkę jak u Mickiewicza. Witaj, Jutrzenko swobody, zbawienia za tobą słońce, czyli jest nadzieja. I właściwie można powiedzieć, że to ta nadzieja, bo nadzieja umiera ostatnia, sprawiła, że Sochaczewski przeżył Syberię, a potem uznał za swój obowiązek wykorzystać swój talent do tego, żeby opowiedzieć, co przeżywali wszyscy jego współtowarzysze. Bo on nie uważał, żeby jego przeżycia były jakieś szczególne. On zdawał sobie sprawę z tego, że można było zes- być zesłanym w gorsze miejsce niż Usole. Natomiast yy, no, postanowił pokazać, co przeżywają zesłańcy. On uważał się za kronikarza polskich zesłańców. Ten jego cykl często nosi taką nazwę pamiętnika malarskiego i rzeczywiście można ułożyć te obrazy chronologicznie. On sam, kiedy miał wystawy w Krakowie, we Lwowie około tysiąc dziewięćsetnego roku, to w takim małym folderku poopisywał te obrazy i ułożył je w pewną chronologiczną całość, pokazując na tych obrazach los po prostu zesłańców.
Czyli jak wygląda ta wędrówka. Oni wędrowali etapami. Na tych etapach były te takie baraki, w których byli zamykani. Baraki były oczywiście przeznaczone dla mniejszej liczby osób niż, niż było w transporcie. W związku z tym no nie każdy też, wiadomo, przeżywał transport, nie każdy przeżywał noc.
Pośród swoich dzieł Aleksander Sochaczewski stworzył również kilkanaście szkiców. Są to grafiki wykonywane węglem na płótnie. Grafiki te przedstawiają przede wszystkim życie codzienne na Syberii. Nie są to portrety jednych pojedynczych postaci, ale rysunki, które przedstawiają życie codzienne, pracę, sposób zamieszkania, wykonywane też kary na Polakach.
Dokumentował też wszelkiego rodzaju opresje. I to wszystko jest pokazane na tych obrazach Sochaczewskiego, te wyzwiska, czy te y, lżenie, te szydzenie, plus oczywiście wszelkiego rodzaju kary cielesne, które też były stosowane. Więc te wszystkie, kara słupa, biczowanie. Sochaczewski też pokazuje, jak wyglądała ucieczka, która była absolutnie niemożliwa i z reguły kończyła się śmiercią uciekinierów. I to była śmierć albo przez zamarznięcie, albo z głodu. Są te wstrząsające obrazy żer kruków, gdzie kruki już właściwie zjadły trupa i zostały szczątki, jakieś resztki mięsa. Jest ten taki tryptyk, gdzie ucieka rodzina, więc najpierw ucieka rodzina z dzieckiem, potem jest chwila odpoczynku, a potem już matka zamarzła, ojciec idzie i próbuje oddechem ogrzać niemowlę.
Obrazy przedstawiają Syberię smutną, Syberię jako więzienie dla Polaków, Syberię jako miejsce ciężkiej, katorżniczej, fizycznie wyniszczającej pracy. I chyba takie było zamierzenie Sochaczewskiego. On Syberii nie chciał upiększać. Też niektórzy badacze twierdzą, że może nawet trochę przedstawia ją w zbyt y, y, strasznych barwach, zbyt takich może ciemnych. No ale pamiętajmy jednak, Sochaczewskiemu Syberia kojarzyła się głównie z miejscem przymusowej pracy. On tam nie chciał przebywać, był człowiekiem z warstwy nieuprzywilejowanej, nie był szlachcicem, nie miał pieniędzy, więc jakby nie mógł w żaden sposób ani sobie wykupić, ani też ze względu na pochodzenie wymóc na władzach lepszego traktowania. Więc dla niego Syberia pozostawała wspomnieniem miejsca ciężkiego, miejsca strasznego, miejsca nieprzyjemnego, co znalazło bezpośrednie odzwierciedlenie w jego pracach.
To jest romantyczny realizm i trochę akademicki w formie. On się uczył u akademika, u Simmlera, natomiast jego przeżycia spowodowały, że on zupełnie inaczej tworzył. Poszedł swoją własną ścieżką, dlatego że no nie mógł wrócić do takiego spokojnego akademizmu po tym, co przeżył.
Jest malarstwem realistycznym, jest na pewno nie można mu odmawiać talentu. Uważam, że to, jak on namalował śmierć Gudzińskiej, jest naprawdę niesamowite. Obraz zarówno Pożegnanie Europy, jak i drugi bardzo znany, czyli Zakuwanie w kajdany, do którego powstaje kopia, czy W drodze do kopalni Świt, czy słynna Śmierć na taczce, no to to są te obrazy, które są bardzo znane.
Śmierć na taczce to kolejny z, z najbardziej znanych obrazów Aleksandra Sochaczewskiego, dzieło, które ilustruje najsmutniejszy los, jaki spotkać mógł polskiego katorżnika. Obraz przedstawia człowieka, któremu załadowano o jedną taczkę za dużo. Na co dzień nie, nie mógł porzucić pracy, ponieważ był cały czas do tej taczki przykuty. Za lewą bądź prawą rękę przykuwano więźnia na czas pracy.
Sochaczewski miał warsztat typowego akademika, to znaczy poprzedzał wszystkie swoje poważne obrazy, tak w cudzysłowie powiem, serią szkiców, które można zobaczyć w tej kolekcji.
To, co go interesuje, to, co widać w tych obrazach, to też portrety psychologiczne osób portretowanych. Wszystkie te portrety, które tutaj mamy, jak popatrzymy, to możemy zajrzeć w głąb duszy tych postaci. Sporo jest portretów Gudzińskiej, która była młodą, piękną kobietą i w wieku dwudziestu pięciu lat umiera. Jest też portret Kirkorowej. Jest też portret ostatnio przez nas zakupiony, obraz przedstawiający portret zesłańca. Obraz niezwykle smutny, dlatego że sportretowany na nim mężczyzna właściwie wygląda na osobę, której się już nie chce żyć.
Aleksander Sochaczewski był malarzem głównie portretów. Jemu zależało, żeby zapisać w pamięci, unieśmiertelnić postaci, które na Syberii poznał. Postaci, które nie zawsze były osobami jakimiś wyjątkowymi dla historii Polski, lecz po prostu były to osoby poznane przez niego na Syberii, które polubił, z którymi rozmawiał, z którymi się kontaktował. I gro prac Sochaczewskiego stanowią właśnie portrety, portrety pojedyncze bądź podwójne, niezwykle rzadko zbiorowe. Tutaj obok Pożegnania Europy dosłownie jest kilka obrazów, gdzie występuje więcej niż dwie postacie w jednym dziele. Sochaczewski zależało najbardziej na tym, żeby takie postacie zapisały się w dziejach, zapisały się w pamięci potomnych.
Mój ulubiony obraz to jest list z kraju. My nie zdajemy sobie sprawy z tego dzisiaj, kiedy mail dochodzi do nas w ciągu kilku sekund, co znaczyło w dziewiętnastym wieku dostać list z kraju. Przede wszystkim ten list szedł bardzo długo. Po drugie, jak przychodził, już mógł być nieaktualny, ale ten list był czytany powielokroć, był przechowywany, był wyjmowany co jakiś czas i wracano do niego i czytano, dopóki nie przyszedł następny list, a następny też nie szedł tak szybko. W związku z tym no to pokazuje, jak ważna była ta korespondencja. My dzięki listom z Syberii bardzo często poznajemy życie zesłańców. My dzięki temu dowiadujemy się, jak oni żyli, za czym tęsknili i co kochali, dlatego że przecież te listy szły też w drugą stronę, czyli szły z Syberii.
Aleksander Sochaczewski sportretował siebie na dwóch obrazach, zaledwie na sto dwadzieścia. Po raz pierwszy przedstawił swoją osobę na obrazie Pożegnanie Europy. Jest centralną postacią, chociaż nie rzucającą się w oczy, bo jest, jedną, jest to portret zbiorowy, także Sochaczewski zajmuje tam pozycję centralną, ale nie jest postacią najważniejszą. Znacznie ważniejszą, bardziej wyeksponowaną pozycję zajmuje na obrazie Zakuwanie w kajdany, gdzie jest postacią nie tylko centralną, ale i szczególnie wyróżnioną. Poza tym nie sportretował się na żadnym z innych obrazów, natomiast no może w ramach też ciekawostki swoją ukochaną z, z okresu syberyjskiego sportretował aż cztery razy. Mowa tu o pani Annie Gudzińskiej, która została skazana na katorgę syberyjską za udzielanie pomocy powstańcom. Pracowała razem z Sochaczewskim w kopalni soli, będąc kobietą, co było rzadkością, bo kobiety rzadziej kierowano na, bezpośrednio do katorgi, a ją skierowano.
Malarstwo Sochaczewskiego jest jednak czymś w rodzaju dokumentacji przeżyć. Jest malarstwem realistycznym. Te obrazy, one w cudzysłowie powiedzmy, robią za fotografię. Malował je ktoś, kto to widział, ktoś, kto to przeżył.
Postać Sochaczewskiego jest bardzo inspirująca, ponieważ on, mając wielki talent artystyczny, jednak zdecydował się poświęcić swoje życie i został zesłany na Syberię, mimo że się bardzo dobrze zapowiadał. W szkole to nie wahał się poświęcić swojego talentu dla ojczyzny. I potem po powrocie ze zsyłki wykorzystał ten talent dla dobra narodu. Opowiedzenia rzeczy, które, na które ludzie na Zachodzie, o których nie mieli pojęcia.